Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Łukasz Ekiert, ze mną zwycięski w złocie Paweł Bomba, który zebrał skalp na yy, Cameraboyu. No i pytanie, <laughs> dlaczego ty go chciałeś zabić w oktagonie? Bo to już nazwać trzeba zabójstwem, chciałeś go kopnąć w głowę, Paweł.
Przepowiedziałem, że to nie jest koniec.
Okej.
Przepowiedziałem. T K nie będzie poruszać tematu mojej kobiety i to, że on przeprosił, to mnie to w ogóle nie interesuje. On tam, gdzie go będę widział, to on jest skończony i tyle. No, no tak, no, no zresztą zobaczysz, co będę z nim robił.
Już do końca?
No.
Ale tam już ten y, soccer kick, bo tak to trzeba nazwać, już prawie tam doszedł do głowy, co?
Doszedł, doszedł.
Dobra, porozmawiamy trochę o walce, bo na początku było takie wyczucie, y, wsadził ci palec do oka, tak? Jak to wyglądało?
No tak, no wsadził mi palec do oka, no co, no i co, no ale no co, dostał kopa w ryj, no i koniec, no.
Bo tam najpierw był kop, a potem jeszcze go z pięści, nie? Znokdaunowałeś.
No pierw dostał lewego high kicka w ryj, a potem dostał prawego overhanda w łeb.
Dobra, ciężka walka czy nie ciężka walka dla ciebie?
No widać, pierwsza runda knockout, no. Bardzo ciężko.
Dobra, to co się działo też wokoło tej, wokół tej walki, yy, Alan Kwieciński, który do ciebie krzyczał, ty wiedziałem, że...
To cwel jest, to zwykły cwel.
<laughs> Już wyprzedzasz, kurde, moje każde pytanie, które, które chcę ci zadać, ale wiedziałem, że pokazywałeś mojego słynne pół, pół, to cały czas strzelałeś.
Cwel. Nie, bo to było moje, a nie jego.
To cały czas strzelałeś do niego, nie?
No, no nie, no, no nie bądź kurwa, no.
No dobra, yy, kolejny pojedynek, Alan Kwieciński, no bo to po takim ładunku emocjonalnym,
Nie, no to jest... Dla mnie to zwykła szmata, jest tego, ty niech on se zrobi dodatni rekord, pierw wtedy możemy pogadać, jak tak ma, nie wiem, piętnaście przegranych i dwie wygrane. Ty. Ja się z taką k***ą nie będę bił, ja się szanuję, ty.
czyli w ogóle opcji takiej walki teraz nie widzisz.
No nie, mogę go na tutaj teraz, bez problemu, zapraszam.
Dobra, bo tam uspokajali cię i widziałem, że Boxdel cię uspokajał yy, w oktagonie, tam już było bardzo, bardzo groźnie tam się wy, wy, działo w tym oktagonie, co? Pawełek?
No, tak jak ja powiedziałem, żadna k***a nie będzie poruszać tematu mojej pięknej kobiety. Któraś to zrobi, to jest skończona nie tylko w oktagonie, ale i poza nim. Ja nie jestem tworem z internetu, tylko jestem normalnym facetem, z normalnego życia. I takie rzeczy nie będą miały miejsca, no po prostu, no.
Czyli dzisiaj na afterze w hotelu będzie musiało być sporo ochroniarzy, co?
No, zobacz.
<laughs> Ale mam się szykować, żeby z kamerą zapierdzielać po całym hotelu?
Szykuj się, bo południe Polski to jest moje zagłębie. Tu siedziałem, tu mnie lubią, tu są moi fani, tu są moi koledzy, tu jesteśmy my.
No właśnie, a, a właśnie, a propos fanów, no to wiedziałem, że hala no mocno cię dopingowała. Tam widziałem, jak skakałeś, ale ty masz teraz, nie?
No co?
Moment, moment chwały, bo wiedziałem, że skakałeś po...
Ale nie, ja ci powiem tak, nie, ja ci powiem tak. Całe południe Polski, w każdym pudle, w którym bym nie siedział, nie naprawdę, na południu Polski bardzo mnie ludzie lubią, kocham ich za to. Dolny Śląsk, Śląsk, naprawdę bardzo zawsze miło mnie przyjmują. Kraków, tutaj, no wszystko, naprawdę.
Ludzie na południu górale są wspaniali i nie wiem czemu, ale mnie lubią. Nie wiem, za co mnie lubicie, ale dziękuję wam za to. I mam nadzieję, że tak zostanie. Pozdrawiam serdecznie górali, Ślązaków i całe południe Polski.
No ciebie się albo kocha, albo nienawidzi, nie?
Prosto.
Dobra, bo ty masz teraz trzy wygrane walki z rzędu, tak? Czyli Mateusz Murański, świętej pamięci, Marcin Najman i Cameraboy.
Gejbo, no.
No dobra, no i teraz musisz mieć takie, no naprawdę...
Ferrari.
Naprawdę Ferrari, ale wy nie macie konfliktu. Ty musisz, ty, jaki jest?
Jest.
Jaki jest, dobra, jaki jest?
To zobaczysz, zobaczysz na, przy pierwszych konferencjach, jaki jest konflikt. To, że my teraz gadamy, to nie, to jest tak, po, to jest załagodzone, żeby po prostu nie było burzy między nami.
To chociaż...
Ale jak już kurwa wyjdzie z powrotem do napierdalania, no to zaczniemy się obrzucać kurwa mięsem, no i stołami.
No ale jaki jest temat, który tak najbardziej ogni ten wasz konflikt?
No, myślę, że jakiś się znajdzie, nie?
No ale jeden, chociaż no powiedz coś dla widza, żeby, żeby było co mielić potem, no żeby ten pojedynek miał dla widzów.
Zapytaj Ferrariego, on wam lepiej powie, nie?
Ale Ferrari ze mną nie rozmawia, bo ja nie lubię Murańskiego.
A, a, no to nie wiem, no.
No. No to, no to, no to ty mi, ty mi, ty mnie lubisz, to mi powiedz.
Nie, no nie powiem wam, nie powiem.
No powiedz, no zlikuj, no zlikuj, no, no coś, no coś musisz zlikować, żeby, żeby powiedzieć, żeby ta walka miała potem sens, no.
Zostanie to nie, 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 nie. Ta walka będzie miała sens, zobaczycie.
Ale to i chociaż rąbek, rąbek, uchyl, rąbek tajemnicy.
Nie, nie powiem, nie, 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 nie mogę.
To jakiś temat, o co chodzi, to, chociaż uchyl rąbek, rąbek.
Nie mogę. Coś zrobiłem Ferrariemu. Coś zrobiłem, on wie co.
A coś grubego?
Coś fajnego, no.
A to chodzi o coś o związki? O kobiety? No już widzę, że chodzi. Ja już widzę, że chodzi o kobietę.
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Przepraszam. Ja już widzę, że chodzi o kobietę, co?
Ja nie wiem, Ferrari niech powie. Pochwal się, kolego.
No dobra. A, bo ty jeszcze, no w sumie ty się trzymasz cały czas z Adrianem Polakiem. On y, Polaka nie lubi. Czyli tutaj też jest gdzieś tam y, ogniwo między wami, nie?
Coś tam jest, no. Coś tam jest.
Dobra, Paweł, powiedz mi, jeśli chodzi właśnie jeszcze o, yy, o Alana Kwiecińskiego, słyszysz?
Chuj mu w ryj.
Ale serio nie chcesz tej walki tylko ze względu na to, że on ma ten ujemny rekord?
Nie. Tak, no bo to jest kurwa, nie lubię go. Jest zwykłą...
No nie lubię.
Nie reprezentuje sobą nic. Nie ma żadnego kontentu. I jest nikim. Po co ja mam się z nim bić?
Dla show, bo show jest duże w waszym wykonaniu.
Ale to nie. Nie, no to ja wolę zrobić show z Ferrari, który ma lepsze zasięgi, jakiś kon- fajny content i no reprezentuje coś sobą, a nie to, co ten...
Dobra, Paweł, no bo kolejny konflikt, który jest na horyzoncie i wiem, że są rozmowy, dobrze wiesz, że są rozmowy, żebyś ty stoczył walkę ze swoim bratem na trzydziestce. Trzydziestka to jest jubileusz Fejmu. Dobrze wiemy, że do twojej walki na trzydziestce z Ferrari nie dojdzie, a z twoim bratem ta walka mogłaby się e, na Fejmie trzydzieści odbyć. I jak ty na to patrzysz, bo wiem, że są rozmowy, duże pieniądze na stole, ja wiem, jak, jaka, jaka jest między wami sytuacja, ale jak ty patrzysz na to, jeśli chodzi o, pres- o pieniądze i o prestiż tej walki, no bo jest duży.
Prestiżu nie ma żadnego, bo to jest...
Ja wiedziałem, że to, ale wiedziałem, że to powiesz, ja wiedziałem, że to powiesz.
No nie ma prestiżu, no nie ma prestiżu, no jakim, no powiedziałeś, no nie ma prestiżu, bo to no narkoman i patologia.
No ale no, no dym, no dobra, ale dym.
Mnie takie coś nie interesuje, no dla mnie to są zwykłe no.
No ale dobra, oferują ci duże pieniądze za tę walkę, ja to, ja to wiem.
Nie oferują, na, na razie nie zaoferowali nic. Na razie nie zaoferowali nic, przysięgam. Przysięgam. Na razie nie dostałem.
No ja słyszałem, że, że to jest, że dużo więcej niż za tą, co masz teraz.
Żadnej oferty nie dostałem.
Powiedz mi na chwilę, miałeś za tą, to ja ci powiem, czy dużo więcej.
Nie no, ja ci nie mogę powiedzieć, ile miałem za to.
No, tak, tak, tak potem powiesz, no.
Eee, nie, nie, nie mogę, no bo mam w kontrakcie podpisane. Eee, ale w ogóle nie było żadnej propozycji. Nie było, przysięgam.
Nie, nie wie, niemożliwe.
Daj ci, kurwa, przysięgam ci na życie mojego pieska, że nikt nie podszedł do mnie, zaproponował mi jakiejkolwiek kwotę. Nic.
Dobra, a jak ci zaproponują czterysta tysięcy za walkę z twoim bratem?
Za mało.
Bierzesz czy nie? Za mało?
Cztery paki? Za taką patologię śmierdzącą cwela?
Przypominam, że mówię o swoim bracie tutaj, Paweł Bomba.
Nie, to nie jest mój brat. To nie jest mój brat. To jest cw... który ma tak na nazwisko jak ja. Ale to nie jest mój brat.
I tylko, ty, i, i tylko to was łączy?
No tak, to wszystko.
No, ale widzisz, jak ty, jak ty nawet o nim mówisz, ten ładunek emocjonalny jaki jest duży, a z Ferrari nie byłoby tego ładunku emocjonalnego aż takiego. Czy jednak ten temat jest taki mocny, że, że, że ty...
To zobaczysz, jak wypłynie, nie? <laughs> Zobaczysz, jak wypłynie. Czy nie będzie, czy nie będzie ładunku emocjonalnego.
No ale, ale dobra, ale jak, w jaki sposób to wypłynie? Ty to wypuścisz, czy ktoś to wypuści?
Ja nie wiem, czas pokaże.
No ale obiecujesz, ale czy obiecujesz, że będzie grubo?
Obiecuję.
Dobra, to jeszcze ostatnie słowa do y, Cameraboya, bo on jest y, w tym hotelu co ty, a wiedzie...
Jebać cię, cwelu, jesteś rozjebany przy każdej okazji.
I to nie będzie taryfy ulgowej. Czekaj, no jeszcze się pożegnaj, może z widzami, co?
Nie? A kocham was, buziaczki, papa.
Dziękuję bardzo.